Dobrze, moi drodzy, kolejny dzień, kolejna partia, mamy zawodnika, gramy białymi, no to co? Jakaś tutaj chyba E4 się wydarzy, nie ma co tutaj świrować. Czekajcie, bo aż myszka mi z wrażenia tutaj nie działa, więc lecimy. E4. Plan jest taki, żeby zagrać jakieś agresywne szachy. Francuz nie za bardzo lubię, ale to może się przynajmniej czegoś nauczymy wspólnie. D5 i co by tu zagrać? Ostatnio dobrze mi szło skoczek D2. Zawsze grałem skoczek C3, ale jakoś tam dostawałem niezłe lanie, a po skoczku D2, mimo że nie jestem jakimś wielkim ekspertem, to całkiem nieźle mi to idzie. Wygrałem m.in. z Miszrą Abhimanyu, z tym najmłodszym arcymistrzem świata. Ale dobra, zobaczmy, co tu się dzieje. On mi tak, no to z tego, co ja tutaj się orientuję, w tym momencie, co my tu gramy? Na skoczek F6? Można tak w ogóle zagrać. A nie mogę teraz jakoś tak zagrać? E5? I jak skoczkiem wyjdzie na D7, to wtedy jakoś ustawię taki łańcuch pionowy? Nie ma to sensu? Nie ma to sensu? No dobra, sprawdźmy to. Zagram sobie na razie tak. Ustawię ten łańcuch pionowy. Goniec D3. Zaraz będę tutaj próbował zrobić w tej pozycji. Plus krótka roszada, no i jakiegoś tam mata mu wlepić. No dobra, spróbujmy. Jak zrobi szybko krótką roszadę, to wiecie, tam już będę jakoś się czaił na jakieś H4 i tak dalej. Dobra, on mi tak, no to ja chyba jeszcze... Ja chyba mam to na razie gdzieś, że tak się wyrażę. Dobra, zagramy roszadę krótką. Zagramy roszadę krótką. I na skoczek C6. O, dobra, on tam A5, tam se swoje coś gra. Chyba dalej mnie to nie rusza za bardzo. Dobra, zagrajmy może wieża E1, żeby tutaj czasem mieć taki przerzut skoczka. Na G3 możliwy. Dobra, i on tu już powoli mi naciska na tego piona. I teraz, czy ja chcę to poświęcić, czy nie? To jest zawsze taki dylemat. Czyli, że po tym, wiecie, czy my chcemy to poświęcać, że tam bije, bije i za jakąś, powiedzmy, pseudoaktywność będziemy tutaj grać. No, druga sprawa jest taka, że mogę zbić i po tym hetman E2, tylko czy ja tutaj coś stracę? Bicie, bicie dwa razy, dwa pionki, co prawda. Dobra, może, bo to też jest taka zasada niepisana, że jeśli nie da się utrzymać łańcucha pionowego, to powinniśmy zbić na C5 i ten łańcuch, no może na chwilę osłabić, ale z drugiej strony przynajmniej pionka nie stracimy, więc coś w życiu trzeba robić. No a teraz mój plan będzie tak, jak wam mówię. O, no nawet tak, no to od razu idziemy na mata, tutaj zaraz jakiś skoczek G5, jakiś goniec G5, jakieś lutowanko na H7.
To jest taka pozycja dosyć przyjemna, wydaje mi się. Dobra, zagramy tak, na razie jeszcze nie będę szukał żadnych kombinacji, ale te figurki gdzieś tam przyprowadzam bliżej króla. Ok, on tam widzicie, coś tutaj mi próbuje szykować, no ale D4 nie ma. Po tej linii C na razie mi nic nie zrobi, to ja bym chyba jeszcze widział, co ja bym tu widział. No właśnie, czy ja chcę zagrać skoczek H5? No zagrajmy chyba, to wygląda całkiem sympatycznie. Tu już jakieś będą rzeczy się działy ciekawe. W pewnym momencie przynajmniej. Dajmy gościowi tutaj pewną rozkminkę w tej sytuacji. Dobra, już mi tutaj powoli wierzy ten pan kolega. Już mi tutaj wierzy. No i czekajcie, czy tutaj już nie ma jakiegoś, wiecie, ładowania, nie? Jakiegoś załadunku. Goniec H7, król H7, skoczek G5. Król na przykład tu. Kusi mnie tam jakieś konie F6 jeszcze. Bicie, bicie. I potem hetman H5. No, rozum podpowiada mi, że może być to niepotrzebne. No bo z drugiej strony przecież czekajcie, a co on zagra na skoczek G5? Tak po prostu H6. Powiedzmy, że goniec H7, król H8. Król H8 i co? No tak strzelam, że to już jest wygrana pozycja. Tylko muszę dobrze wybrać teraz. Muszę dobrze wybrać, słuchajcie. No nie wiem, czy pod kątem zagrać i zbić na H7. Czy pod kątem tutaj zaszarżować. Czekajcie, bije, bije. Koń G5, tak. Skoczek F6, bije, bije. Dwie figury mniej. Ale on może jeszcze jakiś... Nie, E5 nie ma. Skoczek D3. Też nie ma. Hetman H5 grozi. Jak on się ma bronić? Jakoś tego... No tą przekątną musiałby się przedostać. Dobra, chyba zagram po prostu tak na razie. Nie będę tutaj kombinował. Wydaje mi się, że to jest niepotrzebne. Wydaje mi się, że to jest niepotrzebne. No i teraz już bym tak zagrał chyba mimo wszystko. Goniec H7. Jeszcze taki ruch mam też dosyć ciekawy, kurczaczki, no. Tyle opcji. Dobra, zagrajmy też to, dosyć śmiesznie wygląda. Skoczek H7, chociaż ten ruch akurat najmniej mi się podobał z tych wszystkich. No ale moja idea jest taka, żeby tutaj coś zaraz, wiecie, wyczarować w ten sposób. No grozi przede wszystkim... Co grozi? Dobra, on tak, no to może zaraz wam powiem, co grozi, ale jeszcze nie. Skoczek F6.
Skoczek F6, bicie. Skoczek F6, król H8. Hetman G4 grozi mat. Dobra, może po prostu wprowadzę figurę jeszcze, co? Zagram tak. Zagram na razie tak, nie będę tutaj kombinował. Bo chyba nawet nie ma co święcić. Póki co. Teraz już grozi tak. Dobra, no i tu już coś tu powinno być teraz, nie? W tej pozycji jakoś tak mi tutaj serducho podpowiada, że coś tutaj powinno być, nie? Tylko co? Tylko co? No bo jakie mam opcje? Mogę zagrać oczywiście tutaj wybijankę. W sumie nic mi nie grozi, więc dalej się tutaj aż tak nie śpieszę. Ale jak tam się dobrać mu do skóry temu gościowi, co? Jeszcze mam taki dosyć śmieszny ruch, goniec G5 i po zbiciu na przykład powrót skoczkiem wisi tu. Wtedy hetman powiedzmy zagra tak i ja hetmanem przejdę. Dobra, to mi się podoba. Figurkę kolejną sobie podłączę. Figurkę sobie kolejną podłączę do akcji. <laughs> Nigdy za wiele. Jeszcze może tam, nie wiem, <laughs> wieżyczka tutaj wiedzie, jakiś kurczę, trochę mnie poniosła fantazja chyba, ale wygląda to całkiem sympatycznie póki co. No bo jak zbiję, to już chyba jest GG, co? Skoczek G5. Tutaj wisi Anand. Jak tam gdzieś zagra tak, no to po prostu, no dobra. Chyba nie kombinujemy, grożą te widły. I wygrywam to na co najmniej milion sposobów. Bo nawet na taki ruch to już mogę skoczek F6, bicie, hetman H4, hetman H7. Także chyba jest tutaj już pozamiatane, no. Pozamiatane jest, szanowni państwo. Także tutaj troszeczkę inaczej niż ta poprzednia moja partia, którą zgrałem. Jeśli nie widzieliście, to zobaczcie koniecznie, co tam się działo, bo miałem serducho mi tak waliło. No dobra, tak, no to nie ma co chyba tutaj świrować. No chyba zbiję, co? Czekajcie, czy jest tu jakiś mat już od razu? Chyba nie. Dobra, zagram tak. Nie wiem w sumie, co mu to dało, szczerze mówiąc. Okej, tak. No i co? Nie mogę odejść? Nie mogę po prostu odejść hetmanem. I później będzie atak z odsłony. No chyba nawet jak nie mogę, to tak zagram, co? Zagrajmy sobie tak. Nie wiem, czy to co prawda miało jakieś znaczenie. No ale grozi odejście w zasadzie z matem. Nawet jak ucieka, to i tak tam gram skoczek F6 i primów hetman H7. Także to jest chyba ten moment, kiedy mój przeciwnik się podda. Tak bym to widział. Wydaje mi się, że to nastąpi. Także kurczę, chyba całkiem fajna partia. Okej, tu jeszcze takie coś wykombinował. Takie coś wykombinował. Zobaczcie go, jaki kurczę szwagier. Jaki kurczę szwagier. No dobra. Teraz koncentracja pełna.
Bo ja tu jeszcze nic nie widzę, ale wiem, że na pewno jest wygrana gdzieś. No dobra, czekajcie, jakbym zagrał tak, król G7. Jakbym zagrał tak, król G7, jak tu mu wlepić mata jakiegoś fajnego? Hetman H7, król F6. I co? Nie wiadomo, tak? A jakbym tutaj coś jeszcze... Czekajcie, jakbym tak się odsunął, bo jeszcze taki ruch mi wpadł do głowy, on pewnie gońcem wtedy zagra na D6. Hetman. Hetman, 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 gdzie? Na H7, król F8. I co? Gdzie tam jest ten mat, kurczę? Szach, szach, szach. Tu mi jeszcze zwiewa gościu. Oj, matko, matko, tyle liczenia. Za jakie grzechy, co? Czekajcie, a jak on mi zbije, to jest tam mat, czy nie? Bo też w sumie nie wiem, czy to jest groźba. Czy to jest po prostu groźba, bo jeszcze mnie kusi takie podłączenie ostatniej figury. Ale nie wiem, czy to już nie będzie lekka przesada. Bicie na H5, tak, tak, tak. Dobra, zagram to, bo trochę czasu nie ma. Trochę nie ma czasu. A, wiem co zagram. Wiem co zagram. Potem zagram skoczek D5. Potem zagram skoczek D5. Dokładnie tak. Tu zagram. Zobaczcie. Otworzę króla i po tym przynajmniej jest otwarte tutaj. I wydawało mi się, że to może mieć sens. I po tym tak, jest tu, koniec G7. I co ja tam chciałem zrobić? Nie wiadomo. No dobra, to przyprowadzę sobie wieżę. Przyprowadzę sobie wieżę. Bo teraz już tam będę chciał coś zrobić takiego. Dobra, on mi tu. On mi tu. Jak on mi tu, to ja mu... <laughs> Kurczę, no naprawdę, co ja tutaj wyczyniam, to jakaś beczka mocna, ale dobra, no chyba dalej jest git. Zagrajmy tak. Zagrajmy sobie tak. Na spokojnie. Teraz wydawało mi się, że mogę po prostu coś tam, że mogę po prostu, czekajcie, bicie. Dobra, tutaj, tutaj. Dobra, zagram tak na razie. W sumie nic mi się chyba nie dzieje. Dalej tutaj grozi. Dalej tutaj grozi.
Więc być może on coś w końcu zaraz mi odda i pomoże. Ja tu w ogóle jaki czas, nie? Także zanudziłem. Miała być szybka partia, tu jednak... <laughs> Nie no, brakuje mi tego grania. Także dobrze, fajnie, przynajmniej coś się rozegram. Wy tutaj przy okazji macie jakiś content. Dobra, hetman więcej to chyba dam radę. Hetman więcej to jestem jakoś tutaj spokojniejszy nieco tą pozycję. Dobra, zagramy tak. Mogłem w sumie wieża E7 zagrać od razu. Dobra, pchamy tego. Przy okazji lufcik lekki. Wieża E7 być może od razu mogłem też zagrać. Dobra, tak. Jak to się wygrywa, drodzy Państwo? Dobra, zajmijmy sobie linię na razie. Tutaj wieżą wejdę, drugą. Dobra, to wchodzimy. To wchodzimy na pewno. Zagrajmy sobie może tu. Podwójne uderzenie. Podwójne uderzenie wygląda fajnie. No jak coś mi wymieni, to ja wymienię. Dobra, tak to bierzemy. Dobra, teraz to już wygram, nie ma co. Ok, tak. Jest opcja, żeby to wymienić, ale czy ja to chcę zrobić? A, mam mało czasu w sumie. Mam mało czasu w sumie. A dobra, zagram tak. To powinno być prostsze. To powinno być nawet w realizacji prostsze. Dobra, on pewnie jakiś C4 mi zagra. Dobra, zagramy sobie tak. Może tu, żeby tym królem do góry pójść. Już nie wiem dlaczego w sumie tak zagrałem. Dobra, zagram tak. Żeby tutaj zagrozić H5. Taką sztuczkę miałem tutaj jeszcze, widziałem to, że teraz odejdzie. A na to wezmę. Grozi tu powiedzmy. Grozi powiedzmy tu. Dobra, szacha dam. Tu się wycofamy na spokojnie. Tutaj weźmiemy na spokojnie też. Dobra, to już ja, panie kolego, wygram. To już ja, panie kolego, wygram to z zamkniętymi oczami, co? Dobra, udało się. Kurczę, no ale były niezłe emocje tutaj. Dobra, teraz wszystko po białych polach. Standardowa procedura i lecimy. Cyk, cyk. Dobra, gościu, przecież ja to naprawdę nie jestem aż takim klientem.
Dobra, chyba to wygramy, co? <laughs> Chyba to wygramy, kurczę, są tu jakieś pata chcę ustawić. Dobra, tak. Dobra, udało się, wow, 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 wow. Niezła akcja, co? Niezła akcja i czekajcie, ja bym teraz wam pokazał tutaj wszystko, ale nie mam tej sceny jeszcze przygotowanej. Przegląd partii. No mogę w sumie ustawić sobie przegląd. Zobaczyć, jak to wygląda. I zobaczyć, o co tu chodzi. 85 i 4. No i teraz wyjdzie prawda na jaw. Tylko mam nadzieję, że ten ziomek tutaj nie będzie się odzywał. O, dobra, chyba go wyłączyłem. <laughs> Fantastic robota. Dobra, tutaj tak. I w sumie wolałbym to szczerze mówiąc... No znaczy już +1 tu w ogóle komputer pokazuje. O, czy jednak kurczę dobrze grałem. I tutaj ja bym sobie to jakoś włączył według własnej analizki. Dobra, tak. Czy goniec H7? A nie, jeszcze nie teraz. O kurczę. Ajajajajaj. Dobra, tak, tak, tak. I teraz, zobaczcie, plus 4. Wszystko wygrywa dosłownie. Jeszcze sprawdźmy, goniec H7 też działało, czyli bicie, bicie, tak, tak. I skoczek F6. Ok, no czyli po prostu wszystko wygrywało, nie? W tej pozycji. <laughs> Czyli tutaj też mi czutka podpowiadała. No dobra, tak, goniec skoczek H7 to było fajne. Hetman G4 fajne. <laughs> Goniec G5 fajne. Dobra, on zbił. Jak ja tego nie wygrałem w ciągu trzech ruchów? To jest ważna sprawa. Dobra, skoczek F6 zagrałem. Skoczek D5 genialne. Hetman H7 od razu. Już niby tutaj komputer mówi, że mat jest, tak? I wieża AE1. Jaka jest różnica? Że po tym bije na przykład tym, tym i wieża E4. Ja w sumie coś podobnego chciałem, bo właśnie widziałem ten motyw, że jest ten mat na końcu, ale czekajcie, czyli tu tak. A i mat w ogóle w 5 ruchach. <laughs> Oj, Marcinku, Marcinku, wiesz ty co? Mogłem tak dać mata. I gdzie jest mat? A, wieża F4, hetman H4 i on nie ma się jak bronić. Wow. Ile za takie coś? Jakieś karne pompeczki, co się należą. Dobra, zbiłem tu. Dobra, on mi tu zbił. W sumie żaden problem. Ważne, że wygrałem. Trochę przynajmniej dłużej ze mną posiedzieliście. No dobra, reszta to już jakieś nieważne rzeczy. Także punkcik jest. Francuz pokonany. Francuz, kurczę, coraz lepszy w to jestem. Coraz lepszy, także fajnie, cieszę się. Jeśli Wam się podobało, oczywiście łapeczka w górę. Dajcie taki sygnał, że te partie mają sens, że była teraz tutaj batalia taka agresywna. No i co? Widzimy się następnym razem. Pozdrówki.